No co jeszcze mogę dla ciebie zrobić? Mogę się z tobą ożenić, chcesz?
Chcę.
I będziesz mnie kochała?
Tak. I nigdy cię nie zdradzę.
Ale ja mam dużo wad. No wiesz, stary kawaler. No i nigdy nie miałem szczęścia.
Ja też nie. Kiedyś w końcu wszystko musi się zmienić.
Tak. No i jestem... <clears throat> Jestem uczciwy.
Wiem.
A skąd to możesz wiedzieć?
Od pierwszej chwili czułam.
Mam ogromne wymagania.
<laughs> Umiem dobrze gotować.
I chcę mieć dwoje dzieci.
Chłopca i dziewczynkę.
Tak. Poślemy je na muzykę.
Na basen albo na tenis.
<laughs> Kupa kłopotów.
Musimy też mieć większe mieszkanie.
Koniecznie z łazienką. Po sufit w, w kafelkach takie, takie niebieskie jak, jak morze.
Latem pojedziemy nad morze.
Dlaczego? No jak chcesz, to pojedziemy.
Nie jak ty chcesz.
Nie, jak ty chcesz.
A nie będziemy się kłócić, pojedziemy w końcu w góry.
Dlaczego w góry? No dobrze. W góry. Albo do Puszczy Kampinoskiej.
Wystarczy, że ja już mieszkam w lesie. A właściwie to powinieneś być gajowym.
Wtedy też byś mnie kochała?
Tak. Zawsze. A ty?
Ja nie wiem, czy... Nie wiem, czy umiem, bo ja nigdy...